Witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj zabieramy Was ponownie na Pustynię Błędowską, tym razem w zimowej scenerii. Powiem Wam, że dzisiaj słoneczko tak cudownie dogrzewa, że jestem przekonana, że gdyby spędzić tu trochę więcej czasu, to można się nieźle opalić. My zaparkowaliśmy w okolicy dojazdu pożarowego numer 8 i w tamtym kierunku udaliśmy się na pustynię. A tam już jest pustynia. Jak widać, nawet na Pustyni Błędowskiej można wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, co oczywiście i my uczyniliśmy. Warunki do dzisiejszego spacerowania były wręcz idealne. Lekki mrozik, idealny śnieg do saneczkowania i przygrzewające słońce. Na końcu filmiku będziecie mieli okazję zobaczyć ilość aut zaparkowanych dzisiaj w stronę Róży Wiatrów. Za co kochamy Pustynię Błędowską? Właśnie za takie niespodziewane akcje. Ten widok nigdy nam się nie znudzi, czy to zimą, czy to latem. Kto powiedział, że nie można zjeżdżać na sankach na pustyni? Tylko patrzcie.
A tak w skrócie prezentowała się trasa naszego spacerku po Pustyni Błędowskiej. Do samochodu wracamy na saneczkach. Widzicie, ile było aut? Na spacerze spotkaliśmy mnóstwo rodziców z dziećmi oraz miłośników psów i kotów. To już na tyle w dzisiejszym vlogu. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!